W najbliższą środę, dwudziestego dziewiątego stycznia, o godzinie dwudziestej jeden przecinek zero zero czasu polskiego, odbędzie się ostatnia kolejka pierwszej fazy Ligi Mistrzów. F C Barcelona, z Wojciechem Szczęsnym w składzie, zmierzy się na własnym boisku z Atalantą B C. Niestety, jak się okazuje, Atalanta przyjedzie do Katalonii znacząco osłabiona, co jest dużym rozczarowaniem dla jej fanów. To ważna informacja dla Szczęsnego, która może wpłynąć na jego występ. W La Liga sytuacja Barcelony jest zmienna, obecnie drużyna zajmuje trzecie miejsce. W Lidze Mistrzów natomiast, pod wodzą Hansiego Flicka, Barcelona jest jedną z najlepszych drużyn w Europie, ustępując miejsca tylko Liverpoolowi. W najbliższym meczu Lewandowski i jego kolegi będą walczyć, aby wyprzedzić The Reds i zająć pierwsze miejsce w tabeli, choć wymagałoby to porażki Liverpoolu z P S V, co wydaje się mało prawdopodobne. Javi Miguel z A S informuje, że Szczęsny przekonał Flickę do siebie i zajął miejsce Inakiego Peñi. Polski bramkarz ponownie stanie między słupkami w meczu Ligi Mistrzów. Jego obecność na boisku zwykle wiąże się z dobrymi wynikami dla Barcelony, do tej pory zanotował pięć zwycięstw w pięciu meczach. Z kolei Atalanta odczuje brak swojej największej gwiazdy, Ademoli Lookmana, który doznał kontuzji na treningu i może pauzować nawet miesiąc. W obecnym sezonie Lookman zdobył czternaście goli w dwudziestu siedmiu meczach, a jego nieobecność z pewnością osłabi drużynę. Atalanta B C News na portalu X podaje, że potwierdzenie jego nieobecności otrzymamy, gdy zostanie opublikowany oficjalny skład. Ta wiadomość obniża szanse Atalanty na sukces w Barcelonie, co jest bolesnym ciosem dla jej kibiców.